I feel sick tonight. Something in my stomach ain't sitting right. But I gotta overcome it, keep spitting tight.
Idźcie za niego.
Ej, ja takie rajstpany kiedyś sobie kupię.
Chodź.
Przepraszam, ja chciałabym się zapytać z taką akcją Mam haka na raka. Chciałam się zapytać, czy nie wiecie Państwo coś o czerniaku, jakieś informacje?
Czerniak to skóra coś tam, nie?
No.
Złośliwy nowotwór. Powstaje na skórze.
Aj. Nie wolno się opalać, nie?
No, solarium.
Solarium.
Tak, działa. Co jeszcze?
A jakieś objawy czerniaka?
Prowadzi do śmierci, jeśli jest długo nieleczony.
Mhm.
W wczesnym stadium prawdopodobnie da się wyleczyć. No.
A jakieś przeciwdziałanie przeciw rakowi, właśnie czerniakowi?
Kremy. Ma unikać słońca, ubierać się odpowiednio. Kremy.
A jeśli już, no, z filtrem.
No to tutaj macie taką dokładniejsze informacje.
Dziękujemy.
Okej.
Co wiesz na temat czerniaka?
Eee, No jest to rak skóry, no i nic więcej.
Dobra, czekajcie.
Ale mam haka na raka.
Co pani wie na temat czerniaka?
Na temat czerniaka. Czerniak jest odmianą raka skóry. Może występować w odmianach złośliwych, bądź też nie. Występuje w postaci takich placków skórnych i może rozprzestrzeniać się na powierzchni całego ciała. No, częstą przyczyną powstawania czerniaka jest częste chodzenie do solarium, dlatego odradzamy jak największego. No i przebywanie na słońcu. Przebywanie na słońcu, bo, bo wiemy, że promieniowanie ultrafioletowe też źle wpływa na skórę.